Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Ładowanie telefonu komórkowego w samochodzie bez ładowania. Jak połaczyć obwód z dwoma przewodami, niezbędne narzędzia, zasady połaczenia. Na końcu artykułu wideo recenzja ładowania telefonu komórkowego w samochodzie. Ładowanie telefonu komórkowego w samochodzie bez ładowania. Jak złożyć obwód z dwóch przewodów, niezbędne narzędzia, zasady połaczeń. Na końcu artykułu wideo recenzja ładowania telefonu komórkowego w samochodzie. Młode pokolenie kierowców znacznie różni się od kierowców z Z S R R. Młodych kierowców można podzielić na trzy grupy: tych, którzy znają się na samochodach, potrafią jakoś podejść do samochodu i tych, którzy w ogóle nie zagładają pod maskę. Pamiętając kierowców z byłego Z S R R można się zdziwić i długo słuchać ich opowieści. W rzeczywistości wielu z nich potrafiło naprawić samochód w terenie, przykleić zbiornik paliwa mydłem lub sprawić, by silnik działał bez pompy paliwa. Dziś jednak większość młodych kierowców zdegradowała się i stara się nie zagładać pod maskę samochodu. Z drugiej strony, samochody stały się bardziej niezawodne, więc nie trzeba wozić w bagażniku mnóstwa części zamiennych, by naprawić auto w trasie. Współczesnym problemem jest rozładowany telefon komórkowy, bez którego rozwiązanie czegokolwiek jest prawie niemożliwe. Gorzej, jeśli w samochodzie nie ma ładowarki. Lub jest ona niesprawna, a samochód zepsuł się na środku drogi i nie ma w pobliżu żadnej pomocy. Co jest potrzebne do naładowania telefonu komórkowego bez ładowarki? Wyobraź sobie, że standardowa ładowarka zapalniczki do telefonu komórkowego nie daje oznak życia. Z reguły płytka sterująca wewnątrz wtyczki przepala się. Naprawa w warunkach chałupniczych jest prawie niemożliwa. Ale nie rozpaczaj, ponieważ ludzie wymyślili ładowarkę. Najważniejsza częścią jest wtyczka do telefonu komórkowego, w większości przypadków dzisiaj jest to mikro U S B. Najważniejsze jest to, że pozostaje nienaruszony i nieuszkodzony. Głównym problemem jest to, że bateria ma dwanaście woltów, ale do ładowania telefonu komórkowego potrzeba maksymalnie sześć woltów, a najlepiej pięć woltów. Do tego celu wykorzystamy żarówki z tylnych świateł stopu, które będą gasić nadmiar napięcia i działać jako rezystory do regulacji napięcia. Nie jest źle, że w samochodzie zawsze były szczypce, młotek i kilka kluczy. W zasadzie jest to zwykły zestaw narzędzi, które powinien mieć przy sobie kierowca. Z ładowarki potrzebne będzie samo złacze i przewody. Rozbij spalona część lub zmiażdż obudowę stopa. Pamiętaj, aby odizolować przewody na ładowaniu, z niewielka rezerwa na dalsze skręcanie. Jeśli chodzi o żarówki samochodowe, najlepiej używać z ograniczników dwadzieścia jeden watów każdy. Moc nie powinna być niższa, w przeciwnym razie można spalić telefon komórkowy. Żarówki z oświetlenia kabiny nie będą działać, ponieważ ich moc wynosi pięć do dziesięciu watów.
Możliwe jest wyjęcie żarówek z ograniczników bez dodatkowych narzędzi. Sama procedura demontażu żarówek zależy od modelu samochodu i nie ma sensu jej opisywać. Zmontuj obwód i podłacz go do akumulatora. Nie każdy będzie w stanie zmontować obwód bez opisu. Konieczne jest dobre zrozumienie elektryczności, rozróżnienie między połaczeniami równoległymi i szeregowymi oraz zrozumienie, skąd pochodzi moc i dokąd zmierza. Aby to ułatwić, opowiemy krok po kroku i szczegółowo, jak przebiega cała procedura montażu. Główna zasada. Dokładnie przestrzegaj polaryzacji kabla, zgodnie z zasadami czerwony kabel jest zawsze plus, oj, a czarny minus. W tej kolejności należy podłaczyć przewody do akumulatora. Schemat jest bardzo prosty. Czarny kabel ładujący powinien iść do ujemnego zacisku akumulatora, a czerwony styka się z żarówkami w miejscu ich połaczenia. Nie należy uruchamiać silnika, może to spowodować spadek napięcia, zazwyczaj wzrasta, co spowoduje spalenie płytki telefonu. Podłacz żarówki szeregowo, zmniejszając w ten sposób obciążenie. Przewód z zacisku plusowego idzie do rdzenia żarówki, styk środkowy. Drugi przewód jest przymocowany do podstawy żarówki i pociągnięty do rdzenia innej żarówki. To właśnie do drugiego przewodu należy podłaczyć czerwony przewód z ładowarki. Należy pamiętać, że lepiej jest podłaczyć go na środku, aby obciążenie było równomiernie rozłożone między żarówkami. Kolejny przewód będzie potrzebny do połaczenia podstawy ostatniej żarówki z zaciskiem minusowym i przewodem minusowym ładowarki. Obwód jest teraz kompletny. Należy przestrzegać przepisów dotyczących połaczeń. Elektryka jest delikatna i nie należy się denerwować. Jeśli C O S nie działa, oznacza to, że robisz C O S źle. Podczas podłaczania przewodów zamiast lutowania można użyć taśmy klejącej, ale należy upewnić się, że styk jest dobry. Aby połaczyć się z rdzeniem żarówki, lepiej jest skręcić odizolowany przewód w pętlę, styk będzie bardziej niezawodny i nie wyskoczy spod taśmy. Podczas podłaczania przewodów należy ściśle przestrzegać biegunowości. Czarny przewód należy podłaczyć do bieguna ujemnego akumulatora, a czerwony do bieguna dodatniego. Żarówki należy podłaczać tylko szeregowo. Ważne! Najpierw podłacz zmontowany obwód do akumulatora, a gdy żarówki się zaświęca, dopiero wtedy podłacz wtyczkę do telefonu komórkowego. Wskazuje to nie tylko na prawidłowo zmontowany obwód, ale także na to, że telefon komórkowy nie ulegnie spaleniu. Jeśli postapisz odwrotnie, najpierw podłacz wtyczkę do telefonu komórkowego, a następnie przewód do baterii, istnieje ryzyko, że skok napięcia może spalić płytkę drukowana telefonu komórkowego.
Co jeszcze można doradzić? Obwód jest dość prosty i nie jest trudno go zmontować. Mimo to S A kierowcy, którzy boją się elektryki i nigdy nie zgodzą się na takie działania. Najlepszym wyjściem z takiej sytuacji jest złożenie w schowku zapasowego telefonu z naładowana bateria. Całkiem dobrze byłoby kupić ładowarkę z panelem słonecznym, jest stosunkowo niedroga, ale w najtrudniejszej sytuacji może pomóc. Najważniejsze jest, aby wybrać odpowiednia wtyczkę ładowania, ponieważ telefony komórkowe w starym stylu mają osobliwości w złaczach ładowania. Taki schemat będzie przydatny dla tych, którzy często S A w drodze, pojechali do odległych miejsc na wakacje lub po prostu znaleźli się w nieprzyjemnej sytuacji. Nie ma trudności w montażu, najważniejsze jest, aby połaczyć elementy krok po kroku, można i na zawiasach sposób, to nie jest dwieście dwadzieścia woltów. I szok napięcia nie będzie, co najwyżej poczujesz ciepło z części. Ze względu na zainteresowanie w wolnym czasie spróbuj zebrać schemat w warunkach garażowych, aby upewnić się o prostocie i niezawodności metody. Recenzja wideo ładowania telefonu komórkowego w samochodzie.